Dobry wieczór. Ja na początek chciałbym powiedzieć, że naprawdę dzisiaj walczyliśmy ponadprzeciętnie. Daliśmy ze siebie nawet nie 100%, a na pewno 150%. Był to bardzo trudny mecz. Zespół ze Śląska był bardzo, bardzo dobrze przygotowany na nas. Widać, że weszli na mecz z podwójną energią. Grali bardzo, bardzo agresywnie w obronie i my przez dłuższy czas nie mogliśmy znaleźć odpowiedzi na to. Jednak cieszę się bardzo, że przez te 30 trudnych minut dla nas jednak w czwartej kwarcie znaleźliśmy formułę grania i w obronie, i w ataku i dzięki temu <clears throat> wygraliśmy ten mecz, więc najpierw gratulacje dla zespołu ze Śląska za tak wysoko postawioną poprzeczkę, a z drugiej strony też gratulacje dla zawodników naszego zespołu i wszystkich ludzi w sztabie, którzy tak samo włożyli ogrom pracę, byśmy mogli wygrać ten mecz. Więc tyle, dziękuję.
Tak, jak trener wspomniał, spodziewaliśmy się ciężkiego tutaj spotkania. Śląsk po zmianie trenera widać, że zmienił swoje nastawienie. Wyszli bardzo, bardzo aktywnie, walczyli o każdą piłkę. W przerwie powiedzieliśmy sobie, że musimy te 50-50 piłki, takie niczyje zbierać, aby były nasze. Uważam, że w drugiej połowie to zrobiliśmy. Ciężkie spotkanie, ale tak jak trener wspomniał, każdy dał z siebie 100%, dołożył swoją cegiełkę i w tym tkwi siła Startu Lublin, że każdy walczy jak lew i daje z siebie 100% na boisku.
I would say that this wasn't bad game for us defensively. We try to play as a team and individual and team defense. 5 minutes to the end, opponent scored 65 points, which for Lublin, who is playing transition offense and always scoring over 80 points every game, it should not be bad. The only thing that bothering me is the effort. We didn't give enough in rebounding. 16 offensive rebound is too much, and you cannot expect to win tie game if the opponent have 16 offensive rebounds. Also, one thing I never seen for 24 years working in basketball as a coach, that team have two free throws, not even two. One free throw from technical foul and one free throw we shoot from end one. We didn't get any other free throws. For that means that probably we are not playing enough strong to the basket, and we are not asking for contact game, for fouls in offense. This is something we should do more. Still, I see that the both teams shoot more or less same 3-point shot. So that means that actually we go under the basket, but it is what it is. I hope that Next game will be better. We need to, in offense, just be more responsible, have more responsibility and be more focused. Because also a lot of the turnovers we had and give them opportunity to have fast break, transition and easy score. That's it.
Myślę, że wysiłek, jaki wkładamy w przygotowania w trakcie całego tygodnia pracy poprzedzającego mecz, jest przez nas w jakiś stopniu, przez nas samych lekceważony. Nie wiem, jak to jeszcze określić tak, żeby nikt nie miał do mnie pretensji, w ładny sposób, łagodny, bo wychodzimy na boisko i jesteśmy aktywni. Nogi są, ręce są, ale głowy nie ma. I można, tak jak trener nam powtarzał przed meczem, można robić stratę, może nie trafić rzutu, to nie jest problem, ale mamy pewien plan na mecz i powinniśmy się jego trzymać, a w niektórych sytuacjach, szczególnie w końcowych fragmentach, tego nie robiliśmy. I myślę, że tu każdy z nas powinien przeanalizować ten mecz sam w domu, obejrzeć go dokładnie i zobaczyć, czy faktycznie robiliśmy to, o co prosił nas trener. Bo koniec końców ktoś pójdzie do domu i zobaczy statystyki, że zagrał lepiej lub gorzej i nie będzie go interesowało, czy drużyna przegrała, czy nie. A w tym biznesie to jest najważniejsze. I zawsze najlepiej sprzedają się zawodnicy po każdym sezonie, którzy są w zwycięskich drużynach, nawet szóstym, ósmym graczem, aniżeli ci liderzy w drużynach, które zamykają tabelę. I jeżeli nie będziemy brali odpowiedzialność za wynik drużyny na swoje barki, w każdy z poszczególnych graczy, i tu nie mówię o tym, że ktoś ma oddawać rzuty w końcówce czy nie, czy ktoś trafił czy nie, i nie oceniać tego, tylko po prostu grać to, co sobie założyliśmy. Wtedy będzie można powiedzieć, że po prostu taktyka, którą przyjęliśmy, może nie była najlepsza. A niestety robiliśmy wszystko inaczej i to jest po prostu aż deprymujące i załamujące. I ta taktyczna odpowiedzialność, o której trener wspomniał, jest szalenie ważna, jeżeli chodzi o przyszłość naszą i najbliższą, i tą dalszą. Dziękuję.